No proszę powiedzieć, co teraz, yy, co można, yy, co może wyniknąć z tego, że yy, no, yy,
No jeżeli faktycznie sąd stwierdzi pańską niepoczytalność, to wówczas mogą być wdrożone środki tak zwane zabezpieczające, w tym również, tak powiem, leczenie, leczenie psychiatryczne.
mhm. Aha, czyli oni mogą mnie, oni mogą mnie po prostu skierować na badania
Tak. No bo, bo, osoba, bo osoba niepoczytalna nie jest zdolna do ponoszenia winy, ale jeżeli uznają, że pan jest osobą, tak powiem, zagrażającą komuś, prawda, no nie wiem,
na dziecku, no bo tu chodzi o dziecku, to chodzi o dziecko.
na przykład, na przykład, tak? No to wówczas mówię, jednym z, tak powiem, ze środków jest możliwość skierowania.
Aha, czyli oni mnie mogą zamknąć yy, i co, i oni mogą to na rozprawie od razu pierwszej za...
Nie, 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 to, to. Postępowanie jest dwuinstancyjne, tak powiem, tak, tak wszędzie. Nie jest pierwsza instancja, można wnieść apelację, jest druga instancja, to, to, to nie jest tak, że na jednej rozprawie cokolwiek się załatwi, no, w zależności od tego, jakie czynności no, są zaplanowane i będą przedsiębrane, no to tak powiem, to będzie trwało na dwie rozprawy, trzy, nie wiem, może więcej, trudno powiedzieć.
Aha. Czyli skoro pan takie coś mówi publicznie, to jest pan uczciwym adwokatem. Chce pan coś powiedzieć do ludzi, którzy walczą o, o, o dzieci po prostu i... Bo macie też opinię złych adwokatów.
Ja bardzo, ja bardzo, ja bardzo wszystkim, tak powiem, współczuję.
Yy.
Wiem, jakie są, tak powiem, realia. Nie, nie jest łatwo, no ale wie pan, no, jeden na stu rodziców, tak powiem, no czasem, czasem tę sprawę wygrywa, więc, więc
Znaczy ja wiem, ale, ale, ale co pan by radził na takie układy? Bo tu jest po prostu układy w sądach sądowo-prokuratorskie, adwokackie.
no wie pan, no w takim wypadku co radzę?
I teraz właśnie, no bo widzi pan, że ja mam opinię z Chrzanowa y, dobrą i oni w ogóle nie biorą pod uwagę.
No.
Tak samo jak nie brali pod uwagę y, sędzia Paweł Wicherek z sądu y, rodzinnego, nie brał pod uwagę, w ogóle miał jedno zdarzenie z dziesiątego czerwca dwa tysiące osiemnastego, y, nagranie z dziesiątego czerwca, gdzie słychać bandytę, jak mnie powala dzieckiem, i drugie nagranie z trzynastego czerwca, gdzie już nie słychać. I on sobie wybierał to. I to jest ewidentnie, że oni sobie wybierają po prostu dowody, co robić.
No pan, no jakby nie, nie mam wglądu w to, co siedzi w głowie sędziego.
No ja wiem.
Pan też, tak powiem, nie ma.
Ale wie pan, że, że skoro pan mi doradził i bardzo się cieszę, że pan chce właśnie wystąpić przeciwko tej kaście.
No. Na pewno, na pewno, znaczy, wie pan,
Znaczy nie, no, no. Yy,
tak powiedziałem, wniosek, wniosek yy, dzisiaj yy, czy składam, tak powiem, o to pan mnie prosił i tak powiem, to tutaj słowa dotrzymam yy, i w związku z tym, tak powiem, no mówię, no mogę tylko i wyłącznie w tej sytuacji yy, życzyć panu powodzenia, no, w pańskich wysiłkach i mam nadzieję, że wreszcie pana, tak powiem, no, głos będzie wysłuchany i
a, a chcę powiedzieć teraz tak, bo jeśli pan jest uczciwym adwokatem, to jeszcze by pan mógł dodać, czy, czy, czy właśnie, bo coś tak gdzieś yy, czuję, że po prostu pan jest przeciwko alienacji rodzicielskiej.
cóż mogę dodać? Cóż mogę dodać?
Dobrze mówię, czy z, znalazł...
Ale to alienacja rodzicielska, pan nigdy nie jest żadnym dobrym wyjściem.
Yy, No tak, ale większość ludzi w ogóle uważa, że nie ma takiego zjawiska.
No, to, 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 to
Czy, czy po prostu...
ono jest, ono jest, ono jest stwierdzone nawet, to jest, tak powiem...
No, no wie pan, mówią, że, że, że ten, kto to stwierdził, powołują się na tego, że on był pedofilem, yy, w ogóle innych nie biorą.
Znaczy nie, ja, ja mówię, ja mówię generalnie, jako zjawisku.
Ten.
Pan, pan być może mówi o jakiejś konkretnej sprawie, której ja nie znam.
No. Aha, aha.
Ja, nie, ja tak powiem, nie miałem...
Ale, ale no, czyli pan, czyli pan na przykład walczy jakoś z alienacją, w razie czego yy, broniłby pan ludzi obiektywnie?
Powiem tak, powiem tak, powiem panu, powiem panu w ten sposób. Generalnie takich spraw się nie podejmuję, bo powiem szczerze, że jakby nie wierzę w jakby skutecz, skuteczność, tak powiem, w takich sprawach i
Sprawiedliwość? Bo je, aha, czyli tutaj pociągnijmy ten wątek, czyli jest taka jakby, że, że w sądach sądy się kierują, że matka powinna, dziecko powinno być przy matce. O to panu chodzi, czy...
ale to, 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 to nie od dziś wiadomo, że matka, tak powiem, zawsze będzie traktowana lepiej niż, niż ojciec w sądzie.
No tak, ale tu jest, tu jest po prostu tak, że ojciec w ogóle nie ma żadnych praw. No tak jak Dobromir Sośnierz powiedział w Sejmie, że, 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 że ojciec nie ma żadnych w ogóle szans no, na prawa.
No realia są jakie są. No jest, jest, jest rzeczywiście, rzeczywiście, powiem tak, mówiąc, mówiąc delikatnie, jest silna nierównowaga, tak powiem, na starcie, no. Ojciec,
Coś chce pan dodać jeszcze o tej patologii w sądach, to coś jak, co by pan zmienił, jak pan wyradził, no coś.
wie pan,
O, widzi pan, za chwilę się chyba zdenerwuje, bo oni idą dzisiaj strajkować. Ci sędzia, no to będzie tutaj jazda, bo po prostu, no.
dobrze, wie pan co, to ja już tak powiem, już pomału czasu się kończy, ja już poświęciłem dla pana
Dobrze, to proszę złożyć wniosek, bardzo panu dziękuję. Będę panu naganiał klientów.
no, i życzę powiem, nie trzeba, nie chodzi o to, nie chodzi o to, nie potrzebuję reklamy, tylko chodzi mi o to,
Znaczy nie, chodzi o to, że, że pan jest po prostu po stronie dobra i trzeba takich ludzi po prostu pokazywać i, i ja po prostu powiem, z nazwiska pana przedstawię i mam nadzieję, że pan będzie miał wiele klientów i, i tego.
nie no, dlatego mówię, dlatego nie trzeba. Dziękuję, dziękuję jakkolwiek, jakkolwiek mówię, takimi sprawami się zasady nie, nie, nie zajmuję zawodowo, ale mówię, no czasami trzeba.
Ja panu tam podałem linki, funkcjonariusz publiczny ponad prawem, może pan sobie zobaczyć, jak nagrało się i, i tego i, i naprawdę proszę się udzielać, może, może zrobimy jakąś właśnie walkę z tą kastą i zaprosimy pana na prawdziwą debatę taką.
Dobrze. Jak znajdę czas, to się z tym zapoznam. Kłaniam się. Dobrze. Dobrze, dobrze.
Dziękuję, do widzenia.